Drogi słuchaczu, czy zastanawiałeś się kiedyś, czy jest taka zasada, której nigdy byś nie złamał lub nie złamała? Trudne pytanie. Wiem, ale właśnie takie zostało postawione moim gościom w psychologicznym tête-à-tête. Mam nadzieję, że przedstawione przez moich 15 gości odpowiedzi zachęcą Cię do refleksji i do podzielenia się z nimi razem z naszą społecznością. Udanego odbioru.
Moją żelazną zasadą jest nie krzywdzić innych i to zarówno czynem, jak i słowem, bo kiedyś człowiek się nie zastanawiał, mówię o sobie, powiedział, co myślał, a teraz zaczynam ważyć słowa, bo jest takie przysłowie filozofa, że pięści robią sińce na ciele, a język może złamać kości. I mnie się to bardzo podoba, ponieważ język jest czasami bardziej druzgocący niż właśnie fizyczna przemoc, czy jak zwał, tak zwał, ale chodzi o fizyczność tutaj upokorzenia. I ważę, staram się, nie mówię, że mi to zawsze wychodzi, bo są też takie momenty, że ja przychodzę i zastanawiam się, po co ja to powiedziałam, z jakiej racji. To jest bardzo trudna sztuka. No mam jeszcze, myślę, sporo lat do przeżycia, żeby tę zasadę sobie przepięknie, że tak powiem, wyartykułować i że już naprawdę będę tylko mówić to, co powinnam. A nie powinno się oceniać, nie powinno się osądzać. Nie mówię już o plotkach, bo wyeliminowałam to swojego życia, może nie na 100%, ale jeżeli się złapię na tym, że coś powiem o kimś źle, bardzo się z tym źle czuję. Więc takich zasad bym nie chciała złamać, nie chciałabym nikogo w życiu skrzywdzić.
Pani Czesiu, a ja się tak zastanawiam nad taką jeszcze rzeczą, bo to jak Pani opowiadała o tym, mnie zaciekawiło. Od kiedy jest ta zasada w Pani życiu obecna? Czy to był jakiś taki moment też, czy tak była Pani wychowana? Zastanawiam się nad tym.
Tak zostałam wychowana, bo mój tata był i mama też bardzo byli uczciwymi ludźmi, więc ta uczciwość też została niejako wysana z mlekiem matki. Nie znoszę dwulicowości. Jeżeli coś mi się nie podoba, to mówię danej osobie, ale w tej chwili już w kulturalny sposób, taki, żeby ją nie zranić. Natomiast zaczęło się ta zasada właściwie niemówienia przykrych rzeczy. Tak właściwie miała miejsce dobrych 30 kilka lat temu, kiedy zaczęłam pracę nad sobą i to też się wiązało z moim mężem właśnie. I po prostu wtedy chodziłam do psychologa I to był szok dla mnie, ponieważ wydawało mi się, że psycholog ma radę na każdą dolegliwość psychiczną. Natomiast moja pani psycholog 30 kilka lat temu nie mówiła nic, tylko słuchała. Więc ja się zastanawiałam, co to jest za psycholog, który mi nie radzi. A dziś wiem, że to jest cała mądrość ludzka, że słuchać, nie oceniać, nie doradzać, to będzie wiem w następnym pytaniu, ale ja jestem przeciwnikiem wszelkich rad, zwłaszcza tak zwanych dobrych rad, żeby nie radzić. Jedno zdanie, które ona mówi na naszym spotkaniu, jest tyle warte, ile napisana książka, jak sobie radzić ze stresem na przykład. No to tyle w temacie.
Moje wartości podstawowe to doceniać ludzi, szanować ludzi, cenić sobie ich obecność. Są to takie moje zasady, których nigdy nie zmienię. Po prostu taka jestem.
Żelazne zasady, wyrażę się brzydko. Nie cierpię k***stwa, złodziejstwa i fałszywych, podłych ludzi. No to pierwsze, to znaczy, to są, podchodzą pod to chyba, nie chyba, tylko na pewno zdrady, kiedy dwoje ludzi się kocha, a jedno robi skok w bok. Tego nie cierpię. Drugie, nie lubię złodziejstwa, kiedy ktoś wyciąga rękę po cudzą własność, tak jakby mu się to należało. No i trzecie, nie lubię ludzi fałszywych, podłych, którzy obrabiają plecy albo starają się rzucić nam jakieś kamienie pod nogi albo dołki pod nami kopią. To jest wszystko.
Żelazne zasady wyniosłam ze swojego rodzinnego domu, który był wspaniały, żeby być dobrym człowiekiem, uczciwym. I co powtarzam bardzo często, jak skończyłam studia, to mój tata powiedział, że studia nie uprawniają do niczego, tylko zobowiązują, że muszę się odpowiednio zachować, wyglądać, a od mamy bardziej wyniosłam, że trzeba być dobrym, życzliwym człowiekiem i pomagać innym.
Nie mam jakiejś takiej żelaznej zasady. Ja po prostu robię to, co lubię od serca.
Na przykład mam dwie chore koleżanki, która jedna ma stwardnienie, zapalenie stawów reumatoidalne, także ona siedzi cały czas w fotelu, także do niej przychodzę co najmniej raz w tygodniu, porozmawiamy, pośmiejemy się, bo pomimo, że to jest osoba ponad 80 lat, ona ma bardzo szeroki zasób wiedzy, no teraz patrzy jeszcze na telewizję, czyta książki, że naprawdę jest z nią o czym rozmawiać. A druga moja koleżanka straciła nogę, tą stopę cukrzycową miała i obcięli jej nogę. Też 2 lata siedziała w domu, też jeździłam do niej i przywożę jej krzyżówki, bo uwielbia rozwiązywać. No teraz już ma tą protezę, to wychodzimy na spacery i to pomaganie innym. Ja powiem tak, ja nie lubię się o nic prosić kogoś i ja jestem szczęśliwa, że ja mogę innym pomagać. To jest jakieś takie motto życiowe moje.
Żelazna zasada. Dla mnie chyba najważniejsza jest lojalność i w rodzinie, i w pracy. I jeżeli takie przekonanie, że jeżeli się coś robi, to trzeba to robić dokładnie, pełnym zaangażowaniem. Bardzo nie tolerowałem ludzi w pracy, którzy podchodzili tak bardzo, bardzo, bardzo luźno do roboty. Bo można w pracy zawsze można żartować, jakieś tam nawet żarty komuś robić, ale to musi być wszystko przemyślane. To nie może być w momentach, kiedy jest jakaś niebezpieczna robota, a ktoś zaczyna przeszkadzać wręcz, czy doprowadzać do sytuacji niebezpiecznych. I to mnie zawsze tak denerwowało, bo ja taki nie byłem. Ja w młodości to taki, jak mi się nigdy nic nie chciało i tak, tak po łebkach wszystko. A potem z wiekiem się dochodziło do sytuacji, że trzeba było mieć jakieś priorytety i coś, i traktować pewne rzeczy poważnie, bo tak samo jak utrzymanie rodziny. Właśnie podchodzenie do pracy w sposób taki mało odpowiedzialny, taka osoba nie myślała, że jeżeli go na przykład zwolnią, czy doprowadzi do jakichś bardzo nerwowych czy niebezpiecznych sytuacji, to rodzina wtedy cierpi. A jak się ma tą świadomość, że trzeba się kimś opiekować, trzeba o kogoś dbać, to wtedy podchodzi się do swoich obowiązków w sposób taki bardzo rzeczowy i taki właściwy, tak się powinno robić chyba.
Dla mnie ważny jest dekalog, a przede wszystkim nie kłamać. Nie kłamać dlatego, że drugą osobę można tym bardzo zranić.
Jeśli chodzi o takie zasady, reguły, którymi się kieruję w życiu i których nie przekroczyłabym, to dla mnie, nie chcąc iść ani w wiarę, ani w politykę, to uważam, że 10 przykazań, jak jest wał, nie? Jak jest wał, to jest 10 reguł, 10 zasad. Niezależnie, czy jest się w takiej wierze, czy w ogóle jest się osobą niewierzącą, to uważam, że te 10 przykazań jest kierunkiem takim i taką dla mnie zasadami takimi najważniejszymi, bo tam jest w zasadzie wszystko. Tam jest w zasadzie wszystko, czym się powinnaś kierować, nie? Czyli na pewno bym nie ukradła, na pewno bym nie zabiła, choć podobno 7% ludzi na świecie tylko nie ma tego genu, jak jest zagrożone, że nie zrobi drugiemu krzywdy. Podobno tylko 7%. To nie wiem, czy gdzie, ale nie zabiłabym. Na pewno bym nie pożądała rzeczy czyjejś. Tego nie mam, bo nie jestem osobą zazdrosną, wobec czego raczej bym się nie interesowała czyimś autem ani majątkiem na przykład. Uważam, że Dzień Święty święci. Wystarczy, jak nie będziesz pracować jeden dzień w tygodniu na przykład, nie? Więc to są takie reguły między innymi, bo na pewno są jeszcze inne, które teraz nie potrafię ich tak zdefiniować, którymi ja się kieruję. Ja się kieruję. Nie stając po żadnej stronie, nie? Myślę, że to by wystarczyło każdemu człowiekowi. Jeśli by przestrzegał tych 10 przykazań, świat byłby piękny, nie? Byłby piękny. Nie byłoby wojen, nie? Nie byłoby zazdrości, nie byłoby, ludzie nie kradliby jeden drugiemu, nie? Na przykład szanowaliby, nie zabieraliby sobie kobiet mężczyzn, <laughs> na przykład. Czyli po prostu wszystko by było takie proste, tylko że no niestety nie jest to takie proste, ale ja przynajmniej staram się, żeby na moje warunki, na moją głowę przynajmniej wdrażać i trzymać się tych zasad.
Zasady. Staram się być wierna. Staram się być dobra. Nie zawsze mi to wychodzi, wiadomo, ale staram się. Mam postanowienie, żeby nie być do drugiego człowieka takim nastawiona wrogo, bo sama mam wady, mnóstwo wad, jak wszyscy, a więc i nie oceniam nikogo. Staram się przynajmniej nie ocenić. No a taką inną zasadę, Boże, najważniejsza rodzina. Zawsze dla mnie była najważniejsza. Mam cudownych chłopców, cudowne synowe, cudownych wnuków. Dla nich staram się być dobra, miła, użyteczna, pożyteczna. No nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. No i staram się być wierna. Jeżeli staram się być dobra, to znaczy, że jest dobrze.
Moją żelazną zasadą mojego życia jest to, że nigdy się nie zmienię. Będę zawsze tym człowiekiem, którym jestem do dzisiejszego dnia. Bo moja mama nas nauczyła, żeby być zawsze dobrym i nie czynić drugiemu źle albo zło. Bo zawsze powtarzała, pamiętaj, jakby to się obróciło. Czy ty byś była wtedy zadowolona albo zadowolony? Nie. I dlatego zawsze, gdy były różne sytuacje, sobie powtarzałam to, że byłoby mi bardzo przykro, gdyby mnie się to przydarzyło czy zrobiło. I nigdy do dzisiejszego dnia staram się nie robić źle.
Nie mam takiej żelaznej zasady. Znam siebie, że może właśnie to wynika z tego, że zawsze podejmuję sama decyzję. Później po jakimś czasie się okazuje, że może ta decyzja jest nie za bardzo. No i powiem sobie, że nie, tego nie zrobię, a za chwilę to robię. Nie jestem stała w tych sprawach. Znam siebie dobrze i potrafię zmienić jednak zdanie, że dzisiaj tak, a jutro nie.
Taką dewizę, którą na całe życie udałoby mi się jakby przedstawić, która kierowała się, którą kieruję się w życiu, to może jest takie chęć bycia innym, albo przede wszystkim zawsze raziła mnie byle jakość. Zawsze starałem się zrobić coś, co nie byłoby niekonwencjonalne albo nie było takie przeciętne. Wydaje mi się, że no, to też pomaga w życiu, bo zawsze człowiek czegoś szuka i stara się być wartościowszym niż może inni, albo no, nim No, w końcu takie poszukiwanie siebie samego w tym wszystkim, że człowiek, który stara się być troszeczkę inny od innych, albo być sobą przede wszystkim, bo to wymaga też bycia sobą i sięgania do tego, jakim się faktycznie jest, zrozumieniem siebie samego. Taka no, ponadprzeciętność, która nie byłaby byle jakością.
Żelazną u mnie zasadą jest obowiązkowość, którą wyniosłam z domu, ponieważ moi rodzice, ojciec mój był dosyć obowiązkowy. Zawsze starał się dobrze pracować. Moja mama też starała się jakoś nas wychować w domu pod wpływem no, to jakiegoś porządku, jakichś tych sugestii, że trzeba komuś pomagać, że trzeba się starszymi opiekować. No to właśnie to jest dla mnie taką zasadą jest to również ta obowiązkowość, że ja na przykład muszę też osoby słabsze wspomagać jakoś w jakiś sposób. Czy na przykład mam koleżanki starsze, które już są z pracy, które są starsze, no to powinna ich odwiedzać, no to staram się ich odwiedzać. To jest właśnie taki, ja poczułam się tego obowiązku, że ja powinnam się nimi tak troszeczkę ich umilić ten czas. No oprócz tego, że no, staram się w domu też być obowiązkowa, że powinno być wszystko zrobione tak, jak powinno być. W ogrodzie jak tak powinno być, bo które jest moją miłością, to w ogóle powinno, <laughs> tak musi być. No to właściwie to jest tyle, powiem ci, coś mogę powiedzieć. Nic więcej.
Wie pan co, mam jedną, <laughs> taką zasadę mam jedną, że staram się zawsze dotrzymywać słowa. Cenię u ludzi to, jak słowa dotrzymują. Bo się może zdarzyć, że człowiek słowa nie może dotrzymać, ale to wtedy się tłumaczę. Nie lubię czegoś takiego, jak ktoś mi coś obiecuje i mi mówi, a potem ja by tego nie słyszał, aby nie powiedział. Ja tego od ludzi wymagam i sama się staram tak żyć. Choć nie mogę powiedzieć, że zawsze to robiłam, bo czasami się może tak gdzieś zdarzyło, że mi to pominęło, ale staram się raczej tak żyć. I druga zasada jest taka, że nie lubię kłamstwa. Niech mi ktoś powie prawdę, jaka ona jest, a nie żeby mnie tam oszukiwał, nie? Bo to... A sama nie kłamię chyba z tego powodu, <laughs> prozaicznych powodu, <laughs> jak byłam mała, to u nas była taka wielka stodoła, to był taki tam kiedyś tam, nie wiem, tam takie żarna stały, jako dziecko to było ogromnie, to nie było takie ogromne na pewno, jak byłam dziecko, to było ogromne, nie? I wiem, że tam był taki koszyk, taki, no ta śmieszne, to ja pamiętam, taki jakiś pleciony koszyk i mi się ten koszyk bardzo podobał. Ja się bałam, że oni ten koszyk wyrzucą i ja go gdzieś tam schowałam. A tata pobrał ten koszyk i się mnie pytał, czy ja ten koszyk nie schowałam. Ja mówię, że nie, że mój Boże, nie? A on się połapał, że ja go schowałam i wtedy dostałam lanie.
I powiedział, że jeszcze raz go cygania, to będę dopiero widzieć. I się wtedy bałam tego cyganienia. No i już przestałam cyganić, a po drugie dlatego też nie cygania, czyli nie kłamię, dlatego, bo wie pan co, jak ja bym kłamała, ja jestem taką osobą raczej, która dużo mówi, otwartą taką, no to ja się tam nie wstydzę powiedzieć tego, co było śmieszne w moim życiu. A gdybym kłamała, to potem by się mogła, tak powiem w cudzysłowie, mylić w zeznaniach. A po co mi to, nie? Ja mam dystans do siebie, ja się mogę z siebie pośmiać i mam takie zdarzenia, <laughs> które do dnia się mi śmieszą <laughs> i z tymi się dzielę bardzo chętnie, bo to nie wyśmiałam kogoś, tylko sama siebie. To jest taka chyba główna zasada, a taki zasad jakiś tam taki górnolotnych to nie mam.
Do końca życia nie okłamię drugiego człowieka. I to jest może takie w dzisiejszych czasach bardzo niemodne, że nie umówię się z mężczyzną, który jest żonaty. To jest moja zasada, która została też mi wpojona przez moich dziadków. Na czyimś nieszczęściu szczęścia się nie wybuduje. I do końca życia postanowiłam, nie złamię i na razie się tego bardzo mocno trzymam.
Po tym odcinku wiemy, co jest dla naszych gości ważne. Wiemy, co przez nich przemawia, jakie historie, jakie doświadczenia. A dziś, już teraz, za 2 tygodnie oświadczam Ci, że będziemy rozmawiali na temat tego, jak to jest mieć u kogoś szacunek, kto jest najczęstszym autorytetem w oczach moich gości i jak można na niego zasłużyć. Czy szacunek to już jest wartość, która wymiera? Będzie mi bardzo miło, jak podzielisz się swoją opinią i swoją być może perspektywą na to pytanie. Trzymaj się, wszystkiego dobrego.